Siemano, dzisiaj na waszych oczach zrobię mój pierwszy phonk. Nigdy nie robiłem bitów w tym gatunku, więc pomyślałem, że to jest mega fajna sprawa, aby udokumentować ten proces, abyście widzieli też, jak wygląda u mnie, gdy w czymś raczkuję. Lecimy! Już trochę się rozeznałem, o co chodzi w phonku, już trochę zresztą go słuchałem. Więc tak, po pierwsze potrzebujemy najpierw cowbella. Szukamy, szukamy. Może skorzystam ze Splice'a. Uhuhu. No, on jest fajny. Chodzi o to, że to musi być cowbell z Rolanda 808 najlepiej. O, weźmy jeszcze takiego klasycznego. Zobaczmy teraz, jak one stroją. No, tu mamy C, troszeczkę tam w górę idzie, ale generalnie to jest C. A ten? Cis w sumie. Trochę trzeba go opuścić. Zróbmy to może ze stroikiem, a najlepiej z pianinem na ucho. Myślę, że jest git. I teraz ustawmy tempo. Ja będę robił tak zwany drift phonk, który pewnie wszyscy kojarzycie jako phonk. Ja tak samo, zresztą wszyscy już tak błędnie to nazywamy, podobno przez Spotify. Może od razu ustawmy sobie jakąś stopę, żeby nam po prostu biła. I tutaj już wcześniej pobrałem sobie dużo sampli typowo funkowych. W sumie rzadko zaczynam beat od perkusji, ale w przypadku właśnie phonku akurat jakoś tak czuję, że potrzebuję tego. Nie wiem czemu, ale z jakiegoś powodu czuję właśnie taki rytm. Teraz może dodajmy trochę brudu, czyli znanego z poprzedniego odcinka soft clippera. Użyjemy. I teraz tego kompresora używam tylko po to, aby po prostu głośniej wpuścić dźwięk do tego soft clippera. No dobra, to lecimy z cowbellem. <laughs> Dobry jest ten sample. Weźmy taki prosty patent. Na początek. Ojej, ale to było nie w tempo. Ale jest kwantyzacja. I myszka. Dobra. Tutaj coś musi być.
No nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. To co, teraz trzeba bas zrobić. Więc ja go sobie wykręcę w Serum. Wielu zna, wielu kojarzy. Albo w Vitalu. W darmowym takim serum jakby. Dobra, przyznacie, że tam to ostatnie to jest coś dziwnego, co nie wiem o co mi chodziło w głowie. Po prostu to na razie usuniemy. Jak mi przyjdzie lepszy pomysł, to coś tam zrobimy. A teraz bas. Zajmiemy się tym basem, nagrajmy go i tam widzę, że coś fajnego już tam wychodzi. Tutaj taki właśnie ten zjazd Akonowy. Jakoś w tym jednym kawałku z Eminemem z 20 lat temu zrobił coś takiego i jakoś mi to tak z nim się teraz za każdym razem kojarzy. Albo od tego może? Nie. Tu weźmy, zobaczmy. Dobra, to teraz musimy jakiegoś pada może dodać. Tu mam problem. Bo nie wiem, gdzie zacząć szukać. Może w Predatorze? No, mega lubię tę wtykę. Założę się, że większość z was widzi go pierwszy raz. <laughs> Mega, mega zawsze z niego korzystałem w zamierzchłych czasach, aż do dziś. No przyznacie, że mega fajnie brzmi ten syntezator. Bardzo, bardzo go lubię. O, wiem, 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 czego chcę. A tutaj do tego posłuży mi coś takiego klasycznego.
Jakiś Juno albo coś, Jupiter może. Pewnie ten. Czuję, że mój pierwszy wybór byłby bardziej trafny. Ale zobaczymy. Czegoś takiego szukałem. Może nie? Dobra, zobaczmy Triliana jeszcze, czy coś nam, czy czymś nas zainspiruje. Bum. Weźmy takie dwa uderzenia z tego. Dodajmy jeszcze trochę jakiegoś tam pada. Mam problem, co wybrać. Nie wiem, macie jakiś pomysł, co mega fajnie się sprawdza w padach, bo ja zawsze, za każdym razem mam z tym problem. Dobra, jeszcze jakiś brudny syntezator. Dobra, chyba musimy tego basu dodać sidechain. Dobrze, teraz sobie sprawdzam, ile milisekund to jest na przykład ósemka albo coś takiego i to jest 244, to jest 1 ósma. 2, 4, 4. Za wolno, czyli 122. Dobra, teraz trzeba dodać wokal. Szukamy.
Okej, chyba mamy.
Time with it, baby. It's a vibe, ain't it?
No i co, trochę mu przesteru dodać. Kompresja z szybkim atakiem, żeby to się trochę wycofało. Jeszcze zmieniłbym tego cowbella właśnie może. Dobra, no to chyba mamy to. Szybko kończymy. Reverb. Tutaj kompresja dodająca nieco puncha. Może spróbujemy jeszcze z punchem. No i weźmy to na szybko zaaranżujmy. Dobra, ściągnę sobie jakiegoś breaka. Mógłbym to zrobić ręcznie, ale nie chce mi się. <laughs> I tu jakiś dźwięk może dziwny weźmy. Co byśmy mogli? Kruka. <laughs> Riven. Dobrze, że się grało w Gothica, to się wie. Riven, Riven. Czy ja to chyba źle napisałem? Raven. Okej. Albo dobra, pisk opon. Tego kruka też bym wziął.
No, to mój pierwszy funk. Phonk. Myślę, że chyba nie wyszło najgorzej, ale to wy oczywiście musicie ocenić. Tak czy inaczej, mega dużo frajdy mi to przyniosło. I myślę, że pewnie od czasu do czasu sobie jakiś fonczek zrobię. Pączek tłusty jak pączek. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Big up!